Siemanko, z tej strony Jacek. Przede mną przesyłeczka od Big Cards, a w środku coś, co ściąga kapcie. Co to może być? Zaraz pokażę, czym się będę zajmował, co będę otwierał w najbliższym czasie. Co mi przyniósł Mikołaj? Hmm, papiery. A pod papierami o, takie oto cudo. Takie cudo. Topps dwa tysiące dwadzieścia cztery Lineage Argentina. Piękny boksik. Fajna rzecz. To będę otwierał w najbliższym filmie, także zapraszam do oglądania. No i co? Do następnego.